Miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle. Już miesiąc temu mieliśmy jeździć poszerzoną i unowocześnioną ulicą Wojska Polskiego. Ten termin przesunięto na dwudziestego grudnia z powodu nieplanowanych wcześniej prac na skrzyżowaniu z Kościuszki. Potem na trzy dni zamknięto remontowaną arterię, co spowodowało ogromny chaos w ruchu drogowym. I znów mieliśmy nadzieję, że to koniec. Teraz prawdopodobnie i tego terminu nie uda się dotrzymać. Samorządowcy mają nóż na gardle, bo jeśli remont nie zakończy się do końca roku, miasto nie otrzyma ponad dwóch milionów dotacji z tak zwanych schetynówek. Żaden z urzędników odpowiedzialnych za tę inwestycję nie chciał się wypowiedzieć przed kamerą w tym temacie, a ełczanie już nie wierzą, że Wojska Polskiego zostanie dokończona przed pierwszym stycznia.
Nie, na pewno nie. No jak pani widzi, a ile to ich jest?
Oni pracowali dobrze, tylko wie pani, za późno zaczęli tą pracę, żeby to miesiąc wcześniej, to by zdążyli. A tak, no zima jest <laughs> normalna.
Zima nie odpuszcza, a drogowcy w oczekiwaniu na odwilż układają krawężniki, kończą parkingi, stawiają latarnie i wieszają na nich świąteczne ozdoby. I tylko aura nic sobie nie robi z tych terminów. Mróz ma trzymać aż do Sylwestra. Mimo to jeszcze przed świętami planowane jest rozpoczęcie prac.